Witam Cię, moja droga, bardzo serdecznie. Nazywam się Katarzyna Starczowska i jestem doradcą do spraw pielęgnacji skóry, wizażu i makijażu. Jak również uczę kobiety, jak dbać o swoją skórę, aby była piękna jak najdłużej, by wyglądała promieniście, zachwycająco, świeżo. Więc dzisiaj powiem Ci, z czym dbać o swoją skórę, aby nie było przebarwień. Przedstawię Ci produkt, który kocham, zwłaszcza po okresie opalania się. Właśnie niedawno wróciłam z wakacji, więc doprowadzam moją skórę do ładu i składu. Oczywiście wiatr, promienie słoneczne, ja to kocham i ja uwielbiam ciepłe, ciepłe promienie słońca na mojej twarzy, natomiast po powrocie trzeba tą skórę zregenerować. I teraz dzisiaj zrobiłam sobie maseczki, umyłam moją skórę, wyczyściłam dosyć porządnie. Już jest fajna, świeża, przygotowana na różności, które będę nakładała. Na sam początek nałożę płyn hialuronowy, płyn, który rozświetla, odświeża, który jest świetny do tego, aby każdy produkt, który będę kładła następny, podbić go, żeby lepiej działał. Więc będę chciała Ci pokazać na mojej skórze, jak używam ten bardzo wyjątkowy produkt. Ja go używam do każdego kosmetyku. Ja go po prostu kocham, dlatego że jest odświeżający. Już po twarzy widać i czuć przede wszystkim pod paluszkami, jaki efekt jest niezwykły dla skóry, ale to za momencik. Natomiast pierwszym i najbardziej ciekawym produktem jest serum wyrównujący koloryt skóry. Serum wyrównujący koloryt skóry działa nam codziennie, jeżeli go nałożymy, nie działa z szafki, działa na skórę odmładzającą. Jeżeli Twoja skóra jest szara, właśnie po opalaniu, pojawiły się piegi, jest skóra pozbawiona blasku, nie jest taka fajna, świetlista, to właśnie to serum będzie pięknie działało na komórki Twojej skóry. Widoczne uszkodzenia, do których mogło dojść na Twojej skórze w przeszłości, mówię tutaj o przebarwieniach, plamach ciemnych, które dodają nam lat, plamach starczych, piegi, które właśnie mogą ulec zmianie poprzez używanie tego produktu. Co robi ten produkt? Przede wszystkim ma w sobie białą fasolę, która cudownie pozbywa z naszej skóry Plamy, rozświetla, widocznie wyrównuje koloryt skóry. Naprawdę będziesz widziała efekt już po 2 tygodniach używania tego produktu. Klinicznie udowodniony efekt znacznej poprawy rozświetlenia skóry. Miałam koleżankę, która próbowała sobie na połowie twarzy i już po kilku dniach było fajnie widać efekt, także kobiety, które mają tendencję właśnie do piegów, bardzo często mówiły, że miały buzię czasem bardzo mocno zapiegowaną, ale i również w ogóle całą skórę, na przykład dłoni. Potem widziały efekt na skórze, kolor skóry był jednolity, natomiast na dłoniach efekt piegów został. Także polecam Ci bardzo ten świetny produkt wyrównujący koloryt skóry. Jest dostępny u mnie, możesz sobie go u mnie zamówić. I Mary Kay odkryło, że ekstrakt z białej fasoli świetnie działa właśnie na wyrównanie kolorytu skóry i ja jeszcze podbijam ten produkt drugim produktem, witaminą C, która jest bardzo aktywna i nie dosyć, że jest tutaj potrójna, naturalna witamina C. Można ją używać też codziennie, można ją też używać na wakacjach. Osobiście ją używałam na wakacjach. Pięknie też rozświetla skórę, uelastycznia naczynka, ale najpiękniejsze jest to, że ma w sobie peptydy, trójpeptydy, które działają potrójnie na wzmocnienie naszej skóry. I jeszcze jest ważne to, że jest w środku jeszcze witamina E, która działa odmładzająco dla naszych skór. Dawkujemy. Ja to tak lubię troszkę więcej, więc dwie pompki dawkuję sobie na rano i na wieczór. Tutaj jest miarka i w ciągu jednego, jak tutaj zobaczysz, w ciągu jednego tygodnia powinnaś zużyć właśnie jedną miareczkę. Produkt ten wystarcza na około 6 tygodni, jest bardzo wydajny, ale efekt zobaczysz już po pierwszym użyciu. Zachęcam Cię do tych dwóch produktów. Zaraz po wakacjach używaj, zobaczysz, jakie będziesz miała spektakularne efekty na swojej skórze. Ja Ci teraz pokażę, jak ja używam tych produktów, dlatego że tak jak powiedziałam, jestem po wakacjach, więc patrzę, że moja skóra zrobiło się kilka przebarwień, więc teraz nakładam sobie płyn nawilżający i już od razu na mojej skórze czuję efekt odświeżenia. Używamy ten produkt nie wacikami, bezwacikowe użycie produktu jest jeszcze skuteczniejsze. Jeżeli masz ochotę, możesz sobie wklepać, tak? Takimi pianistymi ruchami możesz sobie wklepać swoją skórę. Pamiętaj, żeby nałożyć troszkę na szyję i oczywiście na dekolt, tak.
Dbaj o to, żeby Twoja skóra była zawsze nawilżona. Dbaj o to, żeby na skórze nakładać jak najlepsze produkty, dlatego że ze skórą wychodzisz, ze skórą twarzy wychodzisz wszędzie, a jeżeli jest ładna skóra, dobrze zadbana, dużo więcej możesz załatwić rzeczy, które Tobie są potrzebne. Ja resztę produktów zawsze, zawsze nakładam na zewnętrzne części moich dłoni, zewnętrzną część moich dłoni. Dlaczego? Dlatego, że tutaj nie ścieramy naskórka aż tak często, a plamy starcze u kobiet dojrzałych zaczynają się też na naskórkach, więc dziewczyny, dbajcie o to, żeby Wasze dłonie nie wyglądały staro, żeby Wasze dłonie nie pokazywały, ile macie lat. I teraz dziewczyny, mieszanka. Jedna pompeczka jednego serum i dwie pompeczki drugiego serum. Taka dawka codziennie pomieszana rano i wieczorem sprawi, że moja skóra już wygląda dobrze, ale po kilku dniach mój koloryt skóry się idealnie wyrówna. Moja skóra będzie rozświetlona jeszcze bardziej, efekt będzie wyjątkowy. Więc moja droga, bardzo Ciebie proszę o udostępnienie tego nagrania po to, aby inne kobiety wiedziały, czym i jak pielęgnować swoją skórę właśnie po opalaniu, czym i jak stosować sobie, jak sobie stosować produkty na swoją buzię. Teraz na to będę kładła krem. Krem pod oczy, właśnie w tych okolicach, i krem na moją twarz, ale to już będzie w kolejnych nagraniach, jak dawkować sobie i jakie kremy na naszą skórę, żeby był świetny efekt. Powiem Wam, że uwielbiam po takich zabiegach dotykać moją twarz. Jeżeli jesteś kobietą, która uwielbia kosmetyki, zapraszam Cię do kontaktu. Jeżeli chciałabyś może też zarabiać na kosmetykach i być może być konsultantem piękna, doradcą piękna, zapraszam Cię do mojego zespołu. Zapraszam Cię również do tego, abyś mogła się rozwijać w naszych szeregach, dlatego że naszym celem jest spełnianie marzeń innych kobiet. A przede wszystkim proszę o udostępnienie tego nagrania, dlatego że wiele kobiet czeka na to, aby dowiedzieć się, co używać na skórę, jeżeli poopalałyśmy się i wyszły nam przebarwienia. Serdecznie Cię pozdrawiam i dziękuję, że byłaś ze mną na nagraniu. Pozdrawiam. Pa!